Czy komuś może się zepsuł napęd od kosiarki i nie wie, jak go wymienić? Już zdążę z pomocą. Miałem ogólnie robić coś innego, ciekawszego, ale cóż. Najważniejszą y, taką informacją jest pozycja. W takiej pozycji powinniście to zrobić. Nie przechylajcie jej na bok, bo wam paliwko ucieknie, albo olej może gdzieś poleci tam, gdzie nie trzeba, albo paliwko poleci do oleju, to też nieładnie. Pierwsza rzecz, odkręcamy nóż. Najlepiej kluczem udarowym się go odkręca w lewą stronę, normalny ludzki gwint. Ja już tę pracę wykonałem, to wam tylko mówię, że tu odkręcacie nóż, później dwie śruby od tej osłony. Aha, bo to jest kosiarka N A C, ale w innych będzie podobnie. Jeszcze tu model pokażę. W innych kosiarkach będzie podobnie, mogą być na przykład trzy te śruby, nieważne. Odkręcacie sobie i wtedy tam jest taki, taki, taka przekładnia i tu od spodu, słuchajcie, musicie takie śrubki dwie odkręcić. To jest jedna i tu druga. Ja już je odkręciłem, tam jest druga. A to jest taka osłona, żeby ten właśnie pasek nie spadał. I, i, i ją trzeba zdjąć, żeby go wyjąć. Myślę, że najcenniejsze informacje już przetransportowałem Wam, ale jeszcze nóż pokażę, że tak się zakłada tymi łopatami do silnika, bo niektórzy nie wiedzą, później googlują, tak się go zakłada, bo on, on tymi łopatami tak ma być. O, i się ostrzy nóż tylko z tej strony, z tej się nie ostrzy noża. On trochę dostał po kamieniach, ale dobra, nieważne. Ale jeszcze Wam powiem coś jednego, bo e, jak taki na przykład pasek Wam spadł i jesteście tak zwanym paprakiem, czyli bierzecie sobie go, wymieniacie na jakiś inny, bo on już ma uszkodzenia, ale nie zauważacie, że tu jest dziura, tędy wchodziła trawa i on dlatego się zniszczył, to wtedy jesteście paprakiem. Nie bądźcie paprakiem. Zauważcie więcej szczegółów. Nie, że tam się zepsuł pasek, tylko dlaczego się zepsuł. No i taką dziurkę można sobie naprawić. Pewnie naprawię, bo nie lubię słowa kupić, chociaż taka osłona kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, no ale kto by tyle chciał wydać? Ja, ja to zaraz naprawię sobie taką blachę tu wstawię na nity pewnie. No ale możecie też sobie zamówić wtedy pasek i to przyjdzie na drugi dzień pewnie. <laughs> Mam nadzieję, że Wam pomogłem, szczególnie z tym nożem, bo niektórzy naprawdę nie wiedzą, jak wsadzić nóż. A niektórzy po prostu nie wiedzą, w jakiej pozycji to robić, żeby też było wygodnie, bo to nie chodzi, żeby tam się narobić. Tą pozycję można na jakieś inne sposoby. Na przykład tu coś ciężkiego można tylko położyć i to na glebie robić. Ja chciałem sobie ułatwić, dlatego ją tak dźwigłem do góry. Też kawał ze mnie chłopa, to tam żaden problem, ale jakbyście chcieli na glebie to robić, to też możecie. Ale się skubany przysmażył, no bo jak to stanęło, pasek spadł, to tutaj te kółko cały czas sobie coś tu robiło i chodziło i on się smażył. Tak wygląda ta osłona. Pyk. Tam trzeba wyczyścić teraz tą trawę i mówię, to jest bardzo ważne. To trzeba naprawić. Zobaczcie, ile tam było tej niepotrzebnej trawy. Ona do-, nie dość, że jest niepotrzebna i tam nie może być i zniszczyła pasek, to jeszcze ona powoduje, że nie ma takiego dobrego chłodzenia. Tutaj ta przekładnia, ona też ma mieć powietrzem chłodzona ma być. To musi tu zniknąć stąd. Nie, nie wpychajcie tam trawy.
Ale czad, zobaczcie, nie muszę paska kupywać. <laughs> Sąsiad mi dał. Od Frani pasuje. Taka pralka kiedyś była Frania, a to pasuje. Podejrzewam, że to będzie jeszcze mocniejsze niż taki nowy ze sklepu. Jeszcze jedna dość istotna sprawa, jakby ktoś y, zgubił tą sprężynkę, bądź by wypadła, bądź się przetarła, bo one się przecierają i nie wiedział, gdzie ją wsadzić, to tu się ją wkłada i tutaj do obudowy w taki sposób. To jest dość istotne, bo jak ona wypadnie, czasami nie wiadomo, gdzie ją włożyć, a ona tutaj fajnie działa, że naciąga pasek. Kto się założy, że wytrzyma ona dłużej niż taka nowa kupiona by była. No i złożone praktycznie, teraz tylko to wszystko poskładać. Zobaczcie, jak piękna budowa, ten tutaj, wszystko pasuje. Aha, silnik trzeba jeszcze dokręcić. Dobra. No i koniec roboty. szesnaście minut walki z kosiarką. Myślę, że kolejnym razem zszedłbym do czternastu minut. Wszystko przez głupią sprężynę, bo ja nie wiedziałem, gdzie ją wsadzić. Ale się dowiedziałem.